Witam, jestem Piotr Marek. Jestem kandydatem do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Komitetu Wyborczego Wyborców Grzegorza Brauna Szczęść Boże w wyborach parlamentarnych w dwa tysiące piętnastym roku. Kandyduję z pozycji ósmej z okręgu wyborczego numer sześć miasto Lublin. Wybrałem ten komitet, gdyż jako jedyny zaoferował dla mnie miejsce na swoich listach spośród wszystkich innych uważanych za antysystemowe. Dla tych, którzy mnie nie znają, przedstawię się. Kandydowałem w dwa tysiące czternastym roku w wyborach samorządowych do Lubelskiego Sejmiku Wojewódzkiego i uczestniczyłem w debacie kandydatów do niego w T V P Lublin. Prywatnie jestem z wykształcenia inżynierem elektrotechniki i pasjonatem wojskowości. Należę do klubu zachowawczo-monarchistycznego, byłem wiceredaktorem naczelnym czasopisma Monarchista. Publikuję w sieci, obecnie na takich serwisach jak Monarchia Info czy portal konserwatyzm kropka p l. Sympatyzuję z Polskim Towarzystwem Geopolitycznym, Stowarzyszeniem Wierni Polsce Suwerennej, Stowarzyszeniem Narodowym imienia Romana Dmowskiego oraz uczestniczyłem w pierwszej konwencji monarchistów w Warszawie w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku. Dziękuję wszystkim tym, co mnie popierali w ostatnich wyborach i proszę o dalsze wspieranie mojej osoby w wyborach nadchodzących. Przedstawiam teraz dziesięć głównych punktów mojego programu wyborczego. Punkt pierwszy. Zbudowanie w Polsce silnej władzy autokratycznej. Wspieranie idei narodowej władzy tradycjonalistycznie-monarchistycznej. Punkt drugi. Rozwijanie nowych technologii w kraju i tworzenie w oparciu o nie nowych miejsc pracy, które będą generowały przychód. Punkt trzeci. Program atomowy dla Polski. Zabieganie o broń atomową dla Polski jako narzędzia niezbędnego dla liczenia się naszego państwa w polityce międzynarodowej. Punkt czwarty. Wdrożenie energetyki jądrowej w Polsce. Jako elektrotechnik jestem zwolennikiem zróżnicowanego rozwoju energetyki w naszym kraju w oparciu głównie o węgiel i atom. Punkt piąty. Geopolityczne wspieranie państw bliskich ideom tradycjonalizmu. Jestem wrogiem globalnej hegemonii neokońskiego i syjonistycznego U S A. W polityce zagranicznej, aby pielęgnować nasze wartości, musimy koniecznie postawić na Rosję, Białoruś czy Węgry. Punkt szósty. Prawo do posiadania broni palnej dla każdego Polaka. Polacy nie powinni być w tej kwestii gorsi od Amerykanów. Punkt siódmy. Prostsze przepisy ułatwiające działalność gospodarczą. Niskie podatki będą tutaj gwarantem dla realizacji tego postulatu. Punkt ósmy. Reforma szkolnictwa wyższego. Wypowiadam wojnę wszelkim lewym doktoratom nadanym zupełnie nie po linii, wbrew nawet prawnym założeniom. Punkt dziewiąty. Propagowanie w kraju ideałów tożsamych jego tradycji. Tu wchodzi w to choćby promocja tradycjonalizmu katolickiego, ustroju autorytarnego, systemu opartego o szacunek wzajemny dla władcy i narodu oraz o hierarchizm. I punkt dziesiąty, najważniejszy.
Na tę obecną chwilę powołanie Milicji Narodowej, ochotniczej służby mundurowej o własnych przepisach i regulacjach do walki z napływającymi do nas agresywnymi mniejszościami zagrażającymi życiu krajan i Europejczyków. dwudziestego piątego października dwa tysiące piętnastego roku proszę o Państwa głosy. Piotr Marek, Komitet Wyborczy Wyborców Grzegorza Brauna, Szczęść Boże, pozycja ósma w okręgu numer sześć, Lublin. Dziękuję.